Oboje są przekonani, że połączyło ich uczucie nagłe. Piękna jest taka pewność.
Ale niepewność jest piękniejsza.
Sądzą, że skoro nie znali się wcześniej, nic między nimi nigdy się nie działo.
A co na to ulice, schody, korytarze, na których mogli się od dawna mijać?
Chciałabym ich zapytać, czy nie pamiętają.
Może w drzwiach obrotowych kiedyś twarzą w twarz.
Jakieś przepraszam w ścisku,
Głos pomyłka w słuchawce.
ale znam ich odpowiedź. Nie.
Nie pamiętają.
Bardzo by ich zdziwiło, że od dłuższego już czasu bawił się nimi przypadek.
Jeszcze nie całkiem gotów zamienić się dla nich w los, zbliżał ich i oddalał.
Zabiegał im drogę i tłumiąc chichot, były znaki.
Odskakiwał w bok. Sygnały.
Cóż z tego, że nieczytelne.
Może trzy lata temu pewien listek przefrunął z ramienia na ramię.
Albo w zeszły wtorek. Było coś zgubionego i podniesionego.
Kto wie, czy już nie piłka w zaroślach dzieciństwa.
Były klamki i dzwonki, na których zawczasu dotyk kładł się na dotyk.
Walizki obok siebie w przechowalni.
Był może pewnej nocy jednakowy sen, natychmiast po zbudzeniu zamazany.
Każdy przecież początek to tylko ciąg dalszy.
A księga zdarzeń zawsze otwarta w połowie.
Zawsze otwarta w połowie.